Listopadowy wieczór, umówiłem się przed piątą, spotkałem się z nią w parku, czułem się jak nigdy dotąd. Nie miałem dużo hajsu, byłem wpatrzony w anioła, który miał mi dać nadzieję i w końcu wyciągnął mnie z doła. A szkoła w sumie nie była dla mnie ważna, popierdoliłem wszystko, niestety taka prawda. Pamiętasz te rozmowy, wszystkie wygłupy do rana, gadu ciągle się pieprzyło, a ty na mnie czekałaś. Pamiętasz pierwszy śnieg, chciałaś ulepić bałwana, nie miałem wtedy jak, ale dałaś radę sama. Było tego sporo, ty byłaś bardzo blisko, nie chciałem już nic, czułem naprawdę, że mam wszystko. Pamiętam, było ciężko wtedy, kiedy go spotkałaś, ten chuj cię nie szanował, za bardzo cierpiałaś. Starałem się być blisko, ty mi zaufałaś, byłem zawsze szczery, nigdy nie chciałem cię skłamać. Ta. Byłem zawsze szczery, nigdy nie chciałem cię skłamać. osiemnastego stycznia, to była późna pora, zasnęliśmy razem przy świetle telewizora. Nie obchodził mnie on, lecz ciepło twoich dłoni, twój szept i oddech, który czuję dziś przy skroni. Było pięknie, droga posypana lukrem, tylko szkoda, że z górki zrobiło się pod górkę. Nie powiedziałem ci, co czuję, nie chciałem cię stracić, potrzebowałem czasu, aby wszystko ci wyjaśnić. Ale wiem, kurwa, to ja zrobiłem błąd. Było już za późno, los znowu dał mi w kość. To, co czuję teraz, to nie miało być celem i szkoda, że zostałem tylko zwykłym przyjacielem. I szkoda, że zostałem tylko zwykłym przyjacielem. Sporo czasu już minęło, prawie już nie rozmawiamy. Musiałem to nagrać, nie mam komu się wyżalić. Tęsknię w chuj za tobą, widzę cię czasami wszędzie. Gdy idę ulicą, myślę, czy koło mnie przejdziesz. To historia moja, napisałem całą prawdę. Wpatrzony jestem w lustro, widzę za sobą porażkę. Został rap i wspomnienia, które bolą. Dziś ma swoje sprawy, każdy idzie swoją drogą. Było pięknie, ładnie, a dziś jest tylko finał. Ale jesteś przynajmniej teraz z nim szczęśliwa. Nie mogłem tego wytrzymać, więc nagrałem kawałek. Kończę już tą płytkę i spierdalam na balet. Ta, kończę już tą płytkę i spierdalam na balet.